No, w międzyczasie, słuchajcie, zobaczymy, czy traktor zagada. Mam taką nadzieję. Chciałem nim tutaj wyjechać. Mamy na luzie. Świecę podgrzejemy. Tak myślę, że około 10 sekund powinno wystarczyć. Jest jakieś, nie wiem, może 2-4 stopnie na plusie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że pokażę klasę. Tutaj akumulator jest stary. Ale jary, jak to mówią. Na styk. Jak już odpalił, to pasowałoby się może przewieźć. Dawno nie jeździłem. No, ślisko. Trochę się ślizga, ale nie jest źle. Muszę się tu obrócić. Muszę się tu obrócić, słuchajcie. No i zostawię go może tam pod garażem. Niech sobie trochę pochodzi. Niech się podładuje. Jakieś 10 minut na wyższych obrotach. O, tu jest prądnica.
No i tyle w temacie, włączę się za chwilę. A no i słuchajcie, jeszcze jedna taka uwaga. Najprawdopodobniej tutaj świece żarowe są do wymiany, bo no nigdy tak długo traktor nie palił. Widocznie one słabo grzeją albo nie grzeją już wcale, bo tak jak mówiłem, temperatura jest jakieś 2-4 stopnie. Także na przyszłą zimę, bo w tym roku to już mało co zostało tutaj. Jeszcze nie wiem, może w lutym jakieś mrozy będą, ale ja i tak tym traktorem wyjeżdżam może 2 razy w miesiącu. Także słuchajcie, świece żarowe na pewno będą do wymiany, bo to widzę, wiem jak palił w poprzednich latach, a teraz pali dużo gorzej, także na pewno muszę na przyszły rok, w tym roku, już mamy przecież 2024, no przed zimą, wrzesień, październik, czy tam listopad będę musiał te świece żarowe wymienić. Tak żeby nie miał aż takiego ciężkiego startu. Chociaż słuchajcie, z drugiej strony, jak obrócił parę razy ten silnik, no to może i lepiej przy takim odpalaniu raz na 2 tygodnie czy raz na miesiąc, bo ten olej przerzuci. No tak mi się wydaje, że lepiej zawsze jak ten olej parę razy ten rozrusznik obróci silnikiem, chociażby dlatego, żeby ten olej, no żeby ten olej po prostu poszedł dalej, no nie? No wiadomo, że jak długo traktor stoi, no to wszystko ścieka do misy olejowej na dół. Kolejna sprawa, to ja zawsze staram się wbić bieg i trochę poruszać tym traktorem. No nie wiem, tak mi kiedyś tam ojciec czy dziadek mówił, żeby tak robić, w ten sposób odpalać przy dużych mrozach, nie? Dobra, słuchajcie, ja się włączę przy pszczołach. Zapraszam jeszcze raz do oglądania. Powiem wam tak, że trochę się tutaj Ursus ślizgał. Nawet możecie zobaczyć dokładnie gdzie. Nawet na blokadzie go ściągało. Muszę tutaj te garki podstawiać. Tu mam garki z jedzeniem dla kokoszek. Kokoszki oczywiście już dostały. Także wieczorem jeszcze dostaną. Traktor niech pochodzi z jakieś 10 minut. No i co? No i słuchajcie, chciałem trochę tu porządku zrobić.
Butlę zabrać, butla mi będzie potrzebna do dezynfekcji uli drewnianych. No i co, no i troszkę tu ogarnąć. Słuchajcie, co dzisiaj w ogóle będę robił? Będę dezynfekował, a zresztą inaczej. Zgaszę traktor, słuchajcie, pójdę do uli i powiem dokładnie, co będę robił. Zabiorę przy okazji ze sobą butlę. Zapraszam do oglądania. Witam wszystkich serdecznie. Nie wiem, czy nie witam się z wami jeszcze raz. Dzisiaj ten film mi wyjdzie trochę chaotycznie. O, już tam trochę materiału nakręciłem, jak traktorem wyjeżdżałem. I nakręciłem odnośnie środków, jakie będę stosował na wiosnę. A tutaj tak dodatkowo kupiłem herbatkę z Klenara i taki środek na nosemozę. W momencie, gdy pogoda na to pozwoli, będzie, nie wiem, 10-15 stopni, no to podam każdej rodzinie taki syropek. Mam nadzieję, że coś to pomoże. Dodatkowo jeszcze kupiłem olejki. Tam, jeżeli chodzi o olejki, to był tymianek, kolendra, mięta, melisa. Coś tam jeszcze było, teraz nie pamiętam dokładnie. Te olejki chyba mam, a nie, je mam w domu, także jeszcze tutaj zaraz nakręcę właśnie odnośnie tych olejków jeszcze, które kupiłem. A jeżeli chodzi o olejki, no to olejki możecie zobaczyć tutaj, jak na załączonym obrazku. Takie będę podawał. Na poprawę kondycji pszczół, bo w zeszłym roku no, troszeczkę te pszczoły zaniedbałem, leczyłem je tylko na warrozę, kwas mrówkowy w sezonie i kwas szczawiowy w grudniu. Tylko że w grudniu już niestety mi się dwie rodziny, silne rodziny produkcyjne osypały. Także zapowiada się to najgorszą zimowlę, odkąd mam pszczoły. No ale cóż, no co poradzić, takie życie. Ja szybko wrócę do tych rodzin, co miałem, do tej liczby rodzin. Tylko że wiecie, na co to się przekłada? No to się przekłada niestety na zbiory miodu. Bo jeżeli ja te rodziny podzielę, będę robił odkłady, no to po prostu mniej tego miodu, tam załóżmy w czerwcu, przeważnie u mnie w czerwcu pobieram miód, no i wrzesień, październik z nawłoci, nie? Także no nie za ciekawie, dlatego postanowiłem wrócić do poprzednich nawyków, tak jak w poprzednich latach stosowałem różnego rodzaju zioła, polewałem pszczoły, podawałem zioła w syropie, stosowałem probiotyki, no i pszczoły nie miały problemu, jeżeli chodzi o noseme ceranae.
Co do warrozy, no to kwas mrówkowy dawał radę przez te parę lat, jak go stosowałem. Nie wiem, co w tym roku się podziało, dlaczego. Może przez tą ciepłą jesień była po prostu reinwazja warrozy, nie wiem. Tu też dużo pszczelarzy jest dookoła, nie wiem, czy te pszczoły na nowo poprzynosiły do ula tą warrozę. No przecież zawsze ten kwas działał. A w tym roku coś poszło nie tak. Ale no co poradzić, słuchajcie, życie toczy się dalej, trzeba odbudować pasiekę. Zresztą sami wiecie, jak to jest z tymi pszczołami. No jednak o nie trzeba dbać, bo wystarczy, że się parę rzeczy zaniedba, tak jak ja to zrobiłem i widzicie, jakie są skutki tego. Trzy rodziny produkcyjne mi się osypały na chwilę obecną i dwa odkłady. Dzisiaj pokażę, jak będę dezynfekował ule drewniane. Zresztą już na pewno domyśliliście się. Butla z palnikiem. No i opalamy w środku. Moim zdaniem to jest najlepszy sposób. Najdokładniej powinno się, moim zdaniem, dennicę opalić. Dlatego też widać, już kiedyś opalałem, ona jest w środku aż czarna. No a co do stosowania środków, no to słuchajcie, te olejki różnego rodzaju, tam był skład na internecie podany. Tymianek, kolendra, mięta, melisa, coś tam jeszcze. Będę na pewno stosował zaraz na wiosnę, w tych dniach, w których będzie można stosować. Muszę jeszcze dokładnie poczytać, to z syropem najprawdopodobniej będę podawał, tylko nie wiem jeszcze jaki gęsty syrop. I nie wiem, marzec, kwiecień, jak pogoda pozwoli, no to postaram się jakoś przeleczyć te pszczoły, jeżeli chodzi o nosemozę. U mnie najprawdopodobniej nosema ceranae wystąpiła, z tego co wyczytałem, zagłębiłem się trochę w temat. Bynajmniej tak piszą na internecie. Powiem inaczej. Rodziny miałem bardzo silne na 10 ramkach. Rodziny produkcyjne, te tutaj, które są, no to były, większość była na 10 ramkach, tam 8 obsiadanych, 9. I w październiku, w listopadzie nagle zaczęło tych pszczół ubywać, a dwie rodziny tutaj takie miałem, gdzie po prostu pszczoły znikły. Jedna rodzina no to była typowo warroza, no bo matka czerwiła cały czas i pszczoły zostały na czerwiu, no ale też może nosemę miały, bo tych pszczół za dużo nie było. Pamiętam dokładnie, na jakie rodziny zimowałem, a co później z tych rodzin zostało.
W dwóch odkładach, no to jeden taki słabiak mi się osypał, no mogła być też warroza, a drugi pszczoły znikły, czyli nosema ceranae. <clears throat> No nie za ciekawie to wygląda, ale tak jak mówię, z tego co mi zostanie, no ja szybko odbuduję tą pasiekę, ale tak jak mówiłem, to się przełoży na zbiory miodu. Ramki oczywiście tam mam odłożone, zresztą mogę pokazać te ramki. To jest ta rodzina akurat, w której było najwięcej warrozy. Tutaj te pszczoły już kiedyś tam wziąłem, pozdejmowałem trochę ich tutaj z ramek i z dennicy. No i to jest typowy objaw warrozy. Pokarmu było oczywiście full, a no matka czerwiła cały czas. Tutaj w tej rodzinie najwięcej warrozy się osypało. I być może miały też noseme ceranae. Te ramki oczywiście pójdą do przetopienia. Trochę szkoda, no tyle pokarmu, widzicie. Pierzga, wszystko jest to co powinny mieć pszczoły miały. No ale niestety z rodziny silnej została garstka pszczół. Także no nie za ciekawie to wszystko wygląda. No. Co mogę więcej dodać? Słuchajcie, jeżeli Wam się podoba, no to zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół. Zapraszam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. Ja, słuchajcie, no w związku z tym, że ja mam małą pasiekę, to <laughs> nie prowadzę tej pasieki jakoś zarobkowo. Wiadomo, tam jakieś koszta, że się zwróciły, ale głównie chodzi mi o miód dla siebie. No co, no ja w takiej sytuacji mogę powiedzieć, no cóż, stało się. Muszę w tym roku trochę zadbać bardziej o te pszczoły, żeby nie mieć takiej sytuacji jak w tej zimie, że już pszczoły mi się osypały. Tam rodziny produkcyjne, silne rodziny produkcyjne, z których została garstka pszczół, jeszcze raz to podkreślę. No osypały się. Kiedy to się one osypały? Jesienią? Jesieni chyba jeszcze była. Nie pamiętam, listopad czy grudzień, kiedy ja tam zaglądałem. Oczywiście tutaj wylotki w tych rodzinach, które się osypały, były zasłonięte, także pszczoły nie miały możliwości tam dostępu, bo jak były cieplejsze dni, no to pszczoły latały. No, także no co, słuchajcie, bierzemy się do pracy. Myślę, że tutaj dzisiaj te trzy ule, te trzy rodziny, które mi się osypały, zdezynfekuję, a odkładami się w któryś inny dzień tam zajmę. Reszta ma się na chwilę obecną dobrze. No zobaczymy, co czas przyniesie. Jeszcze trochę zimy mamy.
Słuchajcie, zapraszam do oglądania, bo wyjdzie z tego strasznie duży film. Ja się włączę za chwilę. Słuchajcie, zapomniałem powiedzieć, ja oczywiście wcześniej dłutem już przeczyściłem tutaj te dennice, te korpusy. No i co? No i słuchajcie, opalamy to. Też nie wiadomo, Bóg wie jak nie trzeba opalać. Najważniejsze w tych zakamarkach właśnie. Najważniejsze w tych zakamarkach dobrze opalić. Jeszcze, słuchajcie, po tym jak opalę te dennice, te korpusy tutaj powałkę, no to spryskam to kwasem octowym. I słuchajcie, dobra, jest druga ręka potrzebna, myślę, że tyle wystarczy. Jeżeli Wam się podoba, to zapraszam do oglądania. No i słuchajcie, tak jak wspominałem, tutaj mam kwas octowy 80%. Tu jeszcze gdzieniegdzie muszę powygarniać, no ale tak to wygląda. Najważniejsze te zakamarki tutaj też wyczyściłem. Wiadomo, że coś tam zostanie przypalone. No ale myślę, że pod wpływem takiej temperatury, no to raczej tutaj żadne zarazki sobie nie dadzą rady. No tu jeszcze propolis jakiś, o tu też pozdejmowałem. Też tutaj trochę przeczyściłem gdzieniegdzie, widzicie, jak za mocno dłutem można się wbić w drewno, jak się za mocno skrobie. No i tak to, słuchajcie, u mnie wygląda. Trzeba przygotować ule do przyszłego sezonu. A, wiecie, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. Słuchajcie, wymieniałem ramek jakieś, nie wiem, może 20-30%, no trochę za mało, bo wymieniałem po 2-3 ramki z ula z korpusu, który ma 10 ramek, oczywiście wielkopolski. Myślę, że w tym roku wymienię, będę starał się wymieniać jakieś 50-60%, 5-6 ramek. Najlepiej oczywiście by było wymienić wszystkie ramki, no ale sami wiecie jak jest. No ja tutaj prowadzę małe gospodarstwo, uprawiam trochę tego pola. Kurami też się muszę zajmować. Chodzę normalnie do pracy na etacie i po 8, i po 12 godzin. Także powiem Wam, no nie żebym się jakoś tutaj głupio tłumaczył, no ale nie zawsze na wszystko jest czas. No. Tym bardziej, że ja prowadzę małą pasiekę, nie mam tam załóżmy 50 uli i załóżmy nic bym poza tym nie robił, tylko chodził jeszcze do pracy.
W momencie teraz, gdy przyjdą jakieś cieplejsze dni, no to raz, że muszę przy pszczołach robić, dwa to, że będzie trzeba w polu pracować. Także tego czasu, słuchajcie, przydałoby się, żeby doba miała 48 godzin. To wtedy może bym wszystko dopilnował i by było tak, jak się należy. A no, robiąc różne rzeczy, inaczej może nie różne rzeczy, tylko zajmując się różnymi dziedzinami rolnictwa, no to sami wiecie, jak jest. Jeszcze przy tych maszynach też jest dużo roboty. Wszystkie maszyny mam stare, wiekowe. No i często, często jest tak, że po prostu tego czasu mi brakuje. Przy pszczołach sami wiecie, jak jest, robota jest sezonowa. W polu też trzeba plewić, ja tutaj plewię wszystko ręcznie, nie stosuję oprysków. No to w momencie, gdy jedno wyplewię, już drugie zarasta i to jest tak w kółko przez całe lato. Także roboty jest co niemiara. I no i co? No i mam nadzieję, że w tym roku troszeczkę bardziej zadbam o te pszczoły. Też mój błąd, bo miałem no mało tych spadków, tam jak mi się jeden odkład osypał, no to czy dwa odkłady maksymalnie, no to było tyle przez całą zimę, przez te parę lat. I to jakoś uśpiło moją czujność. Postawiłem tylko na ten kwas mrówkowy. Przestałem stosować, tak jak wspominałem, zioła, czy tam jakieś inne preparaty, jakieś probiotyki. Za mało ramek wymieniałem. Dużo miałem takich ciemniejszych, starszych ramek. No i mi się wydaje, że to wszystko złożyło się w jedną całość i dlatego mi się te tutaj rodziny, te parę rodzin mi się osypało i te dwa odkłady. No i do tego jeszcze ciepła jesień. Reinwazja warozy. No i słuchajcie, tak wyszło. Dobra, ja już nie będę tutaj smęcił, bo tak jak mówię, no to dla mnie to nie jest jakiś tam duży problem. Tylko szkoda tych rodzin, no. Bo z tych odkładów, z tych rodzin ja podzielę w maju po połowie, załóżmy je podzielę, czy tam po 3 ramki pszczół pozabieram. Zamówię sobie matki, no i będę miał to, co miałem, a może nawet więcej zrobię w tym roku. Tylko że no nie mam czasu i za bardzo chęci, bo chciałem w tym styrodurze trochę podziałać, ale znowu widzicie, teraz mrozy są po minus 10 stopni. Jak będzie trochę cieplej, to się może w końcu zabiorę za to. Nie chce mi się w garażu robić przy takich minusowych temperaturach, bo nie chcę być chory, sami wiecie jak jest.
Dobra, ja sobie tutaj, słuchajcie, ogarniam dalej, jeszcze poczyszczę i na dzisiaj myślę, to by było już tyle. Postaram się, nie będę nic obiecywał, bo się mogę nie wywiązać. Postaram się wrzucać filmik co sobotę, niedzielę. Tylko jeszcze czekam, no słuchajcie, na to ciepło. Jak będzie ciepło, będzie już można coś pokazać. Jakieś prace w polu, coś przy traktorze, czy tam traktorem, coś z maszynami związane, coś z pszczołami. Tylko o to chodzi, żeby było ciepło. Mam nadzieję, że w marcu już będą jakieś plusowe temperatury. To już będzie można coś działać. I mam jeszcze taką nadzieję, że mi się nic nie osypie. Ta reszta rodzin, które tutaj zostały, plus te odkłady, no wyglądają, że są w dobrej kondycji. Przyjdzie tylko wiosna, będzie ciepło, tak jak mówiłem. Podam jakieś środki przeciwko nosemie ceranie, plus do tego zioła, olejki. I mam nadzieję, że będzie dobrze. No. Dobra. A może jeszcze pójdziemy, słuchajcie, tak z ciekawości. Zobaczę, czy pastuch chodzi, bo jest zasypany całym śniegiem. Przypuszczam, że go rozładowało. Zresztą tutaj, słuchajcie, widzicie, po sprężynie jedna jest utopiona całkiem w śniegu. Ciekawe, czy ten pastuch chodzi, czy nie. O, cegła jest, dobra. Rękawiczkę sobie odłożę. O kurczę. Tu mnie, słuchajcie, zaskoczyło. 14,4, tu regulator napięcia oczywiście go trzyma, żeby nie przeładować za bardzo akumulator. Słońce świeci, słuchajcie, idealnie pada na solar. No, także jest ok. Dobra, ja już teraz się, słuchajcie, żegnam. Zapraszam do oglądania zarówno tego filmu, jak i poprzednich. Ja sami widzicie, nie pokazuję tylko samych sukcesów, pokazuję też jakieś tam drobne porażki. No co, samo życie pokazuję, słuchajcie. <laughs> Dobra, jeszcze raz Was zapraszam do oglądania i już naprawdę żegnam się z Wami. Nie mogę skończyć jakoś, nie wiem, gadać dzisiaj do tego telefonu. Biorę się do pracy, trzymajcie się, cześć, hej.